Siema wszystkim, BARTASS się kłania. Ale Extrema. <laughs> Czekajcie, gdzie mam jechać? A, tutaj. Ciasne rądka w Niemczech tym razem. Ciasne nie, nawet mi to przez gardło nie przychodzi. <coughs> Dobra, kochani. Jedziemy. Rozładowałem ostatnie czwarte miejsce.
Jedź E62, kierunek 7 przez 19 kilometrów.
O, 33 kanał mi tutaj szumi. Ściszamy, ok. <laughs> Kochani, rozładowałem ostatnie miejsce i bardzo wszystkim od razu z góry dziękuję serdecznie za tak szybki odzew, tak? Na zbióreczkę, na schronisko Reksio. Kochani, jesteście wielcy, naprawdę. Na chwilę obecną jest 660 zł bodajże. 666 zł. Taka jakaś taka szatańska cyfra. <laughs> Ale słuchajcie, kochani, naprawdę, naprawdę super. Szacun.
Ja dosłownie jadę taką zajebistą autostradą. Świetnie się tu jeździ.
A ty se jedź. Ale mnie tu nie gadaj. No. I kochani, no co? No teraz jadę, tak jak mówiłem, powiem wam, jaki mam, gdzie mam załadunek. Moment, tylko muszę sobie odpalić od Sepcia wiadomość, bo się śmiał, wczoraj mi napisał, teraz już wiesz. <laughs> Bo mówiłem na filmie, że nie wiem, ale już wiem. Także kochani, już wam mówię. Niech się otworzy, bo tutaj jest... Powiem wam, że w Niemczech ja mam niemiecki internet, nie? I co najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że ten niemiecki internet za granicą działa lepiej jak w Niemczech. Tak, taka jest ta prawda, kochani, prawda. Niemcy, kurczę, z internetem, ja już to mówiłem i powiem jeszcze raz, no naprawdę mają epokę kamienia łupanego, kuźwa. Tak słabe zasięgi mają tego internetu, że to się w głowie nie mieści. No ale na co im internety, nie? <laughs> No i widzicie, kurde, i nie chce mi się teraz otworzyć. Tak chyba nie rozczytam. Słabo widać. No otwórz żeś się, no. No nie chce się otworzyć. Dobra, póki się otworzy, to... O, jeny, jeny. I widzicie, no. Jak nie urok, to jeszcze co innego, nie? A tak włączyłem sobie tutaj to nagrywanie, słuchajcie, kochani, ponieważ będzie fajny przejazd. Tu będzie fajna droga. Takie serpentynki, można powiedzieć.
No i właśnie mówię, kurczę, w takim miejscu fajnie będzie nagrać. No, szykuje się dłuższy szorcik. Z racji na to, że wczoraj już dodałem na głównym kanale materiał, a nie chcę dzień po dniu dodawać, słuchajcie, tylko co najmniej przerwa dwudniowa, ponieważ wtedy zauważyłem, <clears throat> że jest spadek widzów, tak, subskrybujących kanał, jeżeli tak się za często filmy dodaje. No wiecie, może nie każdy ma ochotę Bartasa kuźwa na co dzień słuchać. <laughs> Dlatego wtedy robi tak zwanego unsuba, czy jak to tam zwał, tak zwał. Kochani. No i tak to wygląda. Dlatego mówię, stwierdziłem, że dzisiaj po prostu dodam materiał na szorcikach i właśnie tą dróżkę fajną tutaj się nagra. No kurde, no mówię, no nie chce mi się teraz otworzyć ta wiadomość od Sebastiana, to jest, mówię, no ten internet jest słaby. Tak czy siak wam powiem jeszcze tylko tyle, że od rozładunku do załadunku mam do przejechania 120 km. Taki przelocik. 120 km na miejsce załadunku. No i mówię, no kurde, nie spojrzałem dokładnie, jaki ten kod rozładunku, bo bym wam od razu wszystko podał. No, ale słuchajcie, rozładunek elegancko, stanąłem sobie pod firmą. Zaraz pod samą firmą przy bramie stanąłem, nie wjazdowej, tylko przy ogrodzeniu. <laughs> Słuchajcie, przy ogrodzeniu sobie stanąłem, wykręciłem pauzę. Rano o 8 wstaję, patrzę, akurat jakiś tam wózkowy sobie jedzie, nie? Wyjechał na tą drogę, wyjechał z bramy, wyjechał na drogę, jechał po jakieś te tektury, bo dlaczego wiem, bo z nimi wracał za chwilę. No i właśnie w momencie jak wracał, wysiadłem z samochodu, podałem mu te papiery z zapytaniem, gdzie to, pod którą bramę podjechać, bo ten zakład dosyć taki, no taki kilka tam wjazdów było do niego. Kilka tych torów, tak? No i on mówi, a spoko, że mam tam się zawrócić i podjechać za nim i on mnie wprowadzi, nie? No, także papiery od razu wziął, wprowadził mnie na zakład, także powiem wam, fajnie trafiłem, elegancko, bez żadnego problemu. Od razu mnie podprowadził w miejsce tam, gdzie było to rozładowywane. Rozpiąłem boczek, podpinałem pasiki, wyciągnął to, zamknąłem, pozwijałem sobie pasy, no i jedziemy, słuchajcie, kochani, dalej. No. Jakby ktoś się pytał, co to tam się mi odezwało, no to jak ktoś poznał, to to był głos Lucka z kanału Mów po Ludzku, ponieważ na pauzie oglądałem sobie, jak stałem, Spintires, 21 odcinek teraz, bo lecę wszystkie odcinki Wujka Bohuna ze Spintires po kolei i to był akurat odcinek 21, gdzie Wujcio grał pierwszy odcinek z Luckiem, tak, z kanału Mów po Ludzku. No i właśnie to się tak, jak otworzyłem lapka, żeby sprawdzić, ile tam jest wpłacone na zbiórce, na Reksio, no i wtedy się to odpaliło, tak. <laughs> Ciąg dalszy.
No, a to w dalszym momencie, słuchajcie, kochani, słaby zasięg na tyle, że nie chce mi otworzyć tej wiadomości, bo Sepcio mi wysyła zrzut, tak? Zrzut ekranu i po prostu tutaj na tym małym to nie widać, bo to są takie malutkie tutaj te wartości, te cyferki, żebym musiał, wiecie, jakbym stanął gdzieś na poboczu, to może bym się z tego rozczytał, co tam jest, wiecie, napisane. A podczas jazdy nie będę tutaj, wiecie, wzroku wytężał na tym, co tu jest napisane, żeby, kurde, czasami nie krachnąć jakiegoś gonga, zonga <laughs> tutaj na drodze, nie? Dobra, zwolnimy sobie troszeczkę. Zapewne tutaj bardzo mało osób wejdzie na ten kanał, a zwłaszcza jeszcze zobaczy taki długi materiał. <laughs> To już zupełnie. Ale co tam? Dla was, dla stałych widzów, bo tutaj wiem, że osoby, które subskrybują tutaj kanał, no to są naprawdę tacy już prawdziwi, że tak powiem, wierni widzowie. <clears throat> Oczywiście nie ujmując tym, którzy tam na głównym kanale też wszystkie materiały oglądają. No ale po prostu no, widać u was, że chcecie jeszcze więcej <laughs> materiałów. O, słuchajcie, sukces, otworzyło się. Dobra, kochani, także już wam mówię. Patrzcie. No jeszcze powiedz, że nie to otworzyłem. No jak dzik, kuźwa, nie to otworzyłem i teraz znowu hej aho. Ja pierdzio. Otworzy się? Otworzyło się. Dobra. Dobra, kochani, słuchajcie, ładuję w kodzie 56 56 587 Oberhenfeld, jakoś tak. Oberhenfeld Gerend. <laughs> Zaraz cicho, zaraz znowu będą jechać. Naucz się kuźwa niemieckiego. W życiu się niemieckiego nie nauczę, bo nie cierpię tego języka. Bo mi się tylko z jednym kojarzy i proszę się ode mnie odtegować. <laughs> Co niektóre zwroty znam i mi wystarczy. Słuchajcie, Oberhonefeld, Gerend. I to jest kod 56 587. Mam załadunek, a słuchajcie, rozładunek mam 50 129. O, patrzcie. Ształ. A, bo tu jest ta zwężka. Tam są światła. Firenze, czyli to jest pewnie Florencja sama, tak? Czekajcie, otworzę kompa i sprawdzę. Jeżeli będzie działał internet. Bo sam z ciekawości powiem wam, sprawdzę, bo nawet nie wiem. 129.
W Firenze, dobra. Pokaż, kotku, co masz w środku. Tak, kochani. To jest przedmieście Florencji. W samej Florencji, także no, także fajnie. Jeszcze wbijemy kod początkowy sobie. Wyznacz trasę. Szybciutko, bo tam zielone już się zapaliło. Pokażmy to. 56587, 56587. Enter. Ile nam to pokaże? 1120 km, słuchajcie, od załadunku do rozładunku, plus teraz jeszcze prawie stówka, która mi została. Także, no kawałek drogi. A fajnie. Fajnie lubię, powiem wam, lubię takie przejazdy koło 1000, ponad 1000 km najlepiej, ponieważ, no wiecie, no kurczę, fajnie, bo można się przejechać bez tego krochmalenia całego z tym roztwieraniem, zamykaniem plandeki naczepy. A tak wiecie, no załaduje człowiek, jedzie sobie te półtorej dnia czy 2 dni i wtedy dopiero po 2 dniach sobie roztwiera plandekę, także kurde jest trochę radochy z tej jazdy, tak? A nie tylko kurde ciąganie tej szmaciulki, tak? Jak to się mówi. <laughs> No ale wiecie, no taka praca, niektórych rzeczy nie przeskoczy. No najgorsze są takie przerzuty, jak robiłem w poprzedniej firmie, ja, słuchajcie, po 120, po 200 km, to myślałem, że już mnie normalnie coś strzeli. No ale no wiadomo, no jest taka praca, jest taka praca, no. No i zasada jest prosta, nie podoba się, kurde, zmieniasz pracę, tak? No. Takie to są właśnie realia tego wszystkiego. O, jechał bezlusterkowiec, widzieliście? Giga Space Cab. Robur bezlusterkowy. Ja wam powiem, o właśnie, oglądałem u Maćka ten materiał, rzecz jasna, jak odbierał tego swojego roburka. O, tu się zaczynają pierwsze zaraz serpentynki. Słuchajcie, odbiera tego swojego roburka. Powiem wam szczerze, kurde, nie wiem, czy ja bym się odnalazł z tymi tabletami, nie? W samochodzie. Co mi się podoba, to co właśnie Maciek mówił, najbardziej mi się podoba to, że tam te kamery działają na podczerwień. Czyli rzecz jasna, mamy pozasłaniane, te tablety są w środku i jest ciemno jak nie powiem gdzie u kogo. I możecie po prostu sobie te tablety odpalić z miejsca leżącego, tam przy łóżku, klawiszem. O, to pierwsza serpentynka. Słuchajcie, możecie sobie odpalić te tablety i widzicie jak w dzień co się dzieje koło samochodu. To mi się cholernie bardzo podoba. Za to jest kurde like, nie? Ale powiem wam szczerze, że tak ogólnie do jazdy to kurde nie wiem, nie?
De facto, no fajnie, jak słuchajcie, no teraz jadę, to nie mogę wam tego zobrazować, ale macie tak, lustro jak macie zewnętrzne, to macie za oknem tam wysunięte, tak? A tutaj na słupku, jak teraz sobie tak patrzę, to tylko okiem lekko sobie przesuwasz na lewą stronę i widzisz już, co się dzieje z boku, tak? Na tym tablecie. Bo tak jednak do lustra to trzeba głowę całą odchylić. I tracimy, no de facto sekundę, ale tracimy, wiecie, widoczność z przodu, co się dzieje. A tak można to w jakimś stopniu połączyć, tak? Właśnie te tablety, jak mówię, no tak kantem oka teraz patrzę na słupek w dafie tutaj, to po prostu nawet nie muszę odrywać za dużo wzroku od tego, co się dzieje przede mną. To jest fajne. No szklanka mi spadła, chojna. Ale powiem wam, kurde, no nie wiem, czy się bym potrafił odnaleźć, ponieważ no tam są, kurczę, no troszeczkę inaczej. Znaczy wiecie, no to wszystko jest kwestia przyzwyczajenia, nie? To wszystko jest kwestia przyzwyczajenia. No tu jest fajna serpentynka teraz. Proszę bardzo. Kurde, jak ja ubolewam nad tym, że to w kamerze tak tego nie widać. I w prawo jedziemy. Cyk, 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 cyk. No. Także właśnie jak kochani mówię, to jest wszystko kwestia przyzwyczajenia, tak? Do wszystkiego idzie przywyknąć. Tylko mówię, no początki to by były straszne, nie? Te wyczucie odległości, kiedy możesz się chować, kiedy czy możesz zacząć wyprzedzać na autostradzie, jak tam dojeżdża jakaś ciężarówka, ile ona jest od ciebie. No mówię, no to wszystko jest do wyczucia, nie? Ja się tylko obawiam jednego, słuchajcie, że to wszystko kuźwa zmierza w złym kierunku, nie? Bo tam jest sama elektryka, kuźwa, to tak jak już ktoś mi z któryś z widzów napisał pod tym Volvem dziadziusiem, co jeździłem, tak? FH12. Kto nie widział, to zapraszam na głównym kanale. Dwa materiały są z tym Volvem. Słuchajcie, ktoś już właśnie pod tym materiałem, którymś z tych dwóch napisał, że teraz ciężarówka to jest kuźwa jeżdżący komputer na kołach, nie? No jak jeżdżący, no to na kołach. No to jest po prostu komputer na kołach, no. Ktoś mi tak napisał i słuchajcie, to jest święta prawda, to są naprawdę bardzo dobrze przedstawiające słowa obraz, który aktualnie się dzieje, tak, w transporcie po... No mówię, no niedługo będzie tak, już tak jest, tak, że no kurde, no co, no w tym Mercedesie, no nie powiem, że mi się to nie podoba, bo w korkach, na przykład w korkach mi się to podoba, że on sam ruszy, sam się zatrzyma, pilnuje swojego pasa. Nie powiem, to mi się kuźwa cholernie podoba, ponieważ to ruszanie i hamowanie w tych korkach, no to można się wdrażnić.
Takie wiecie, no moja terminologia, nie? Wdrażnić i tak dalej. <clears throat> Można się wkurzyć z tym ruszaniem, hamowaniem, no ale no to też jest, wiecie, już z czasem tak, że nawet nie wiecie, że to robicie, że ruszacie, że hamujecie, to już samo idzie z automatu, tak? A skupiacie się po prostu na czymś innym. No. Ale nie całkiem na czymś innym, żeby kuźwa komuś w tyłek nie wjechać, nie? To znaczy, no nie mówię tu. Dobra. Patrzcie, jaka fajna serpentynka. Jedna, teraz znowu na dół. I to tak sobie właśnie tutaj, kochani, jedziemy. Fajna droga. Właśnie powiem wam, tamten odcinek, tamtą, co nagrywałem na głównym kanale, tak? Czyli te 4 miejsca rozładunku. No to wyłączyłem jakieś 20 km przed tą drogą, jak jechałem właśnie w stronę przeciwną, tak? Czyli tutaj pod górkę teraz. Bo w tej chwili zjeżdżamy z górki cały czas. No a tam wczoraj rzecz jasna, no wiadomo, jak jechałem na załadunek, no to musiałem jechać pod górkę, tak? Bo w stronę przeciwną. Dobra, BARTASS, już kuźwa, przestań krochmalić, bo 16 minut materiału, a ty gadasz i gadasz. No a co tam? Raz może być na szorciku jakiś dłuższy materiał. Zwłaszcza, że tutaj nie obrabiam żadnych wstępów, nie daję ani nic, także kochani, jeden taki dłuższy materiał na szorcikach się znajdzie. Ciekawe, jak się przyjmie, <laughs> ile będzie osób, które będą chciały to obejrzeć. Ale mówię, pewnie będzie, nie wiem, może z 1000 wyświetleń. <laughs> No może 2. Aczkolwiek, no nie wiem, jak zobaczą czas, to uciekną. <laughs> O. I powiem wam, tu jest taka landóweczka, a jak widzicie, kurde, ruch tych ciężarówek to nawet taki spory, ale chyba większość to tutaj, o, następna solóweczka, takich solóweczek więcej z tego co widzę. O, dafik, dafik, hogluj, hogluj, hogluj. Wolniej mnie. O, i tu mi się taka podoba właśnie typowo niemiecka miejscóweczka. Zobaczcie ten domek z tymi belkami. Taki biały i te belki, fajnie to wygląda, nie? To mi się podoba, te niemieckie wioski to naprawdę podobają mi się. O, tutaj piękny domek, ten po prawej, też taki właśnie. I następny, i tu po lewej, i po prawej. No ja pierdzielę, jak to pięknie wygląda. Naprawdę z tymi belkami właśnie to mi się tak te domy podobają. Kurde, to jest piękne. Ten styl budownictwa, kurde, nie wiem jaki to jest styl. Ale zobaczcie, tutaj wszystkie domki takie są, widzicie? Znaczy, no wszystkie, no oczywiście nie przesadzajmy, ale większa większość. <laughs> Większość tych domków jest właśnie w takim, o, widzicie, z tymi belkami stylu, nie? No kurde baja. Tutaj taki odświeżony, te belki takie jakieś nowe, jakieś kurde zaprawione, ale baja.
A, powiem wam lepsze. To, co przed chwilą było po lewej stronie, to nie były belki. To była imitacja belek, kuźwa. <laughs> Żeby się wkomponować do wioski ze swoim domkiem, te belki były namalowane. Słuchajcie. Tam były prawdziwe, co przejeżdżaliśmy, bo patrzyłem na to, a tutaj się tak przyjrzałem, bo coś za ładne mi te belki były. A tu się okazało, że one były namalowane. <laughs> Ciekawe, czy to na filmie będzie widać. No dobra, ale mniejsza o większość, kochani. Dobra, no przejechaliśmy ten fajny kawałek drogi, który właśnie chciałem wam zaprezentować, chociaż jeszcze się troszeczkę będziemy kulać. No to dobra, miniemy następną miejscowość i skończę nagrywanie. A zresztą co tam? Mówię, jeden dłuższy materiał na szorcikach się przyda. Zobaczymy, co widzowie powiedzą, co wy powiecie. Tutaj jest stromy taki bardziej zjeździk. I następna wioska. Kolejna sprawa też jest taka, że za dużo tych autostrad, nie? Na filmach. No i taka tutaj landóweczka też jak najbardziej mi się wydaje wskazana, żeby takie coś fajnego uchwycić, takie fajne coś nagrać. Hogluj, Fafik, hogluj. Jak na pusto, słuchajcie, to ten górski kuźwa napierdziela, nie? Bo tutaj retardera nie ma, to o czym wiecie. Już to mówiłem niejednokrotnie i nad czym ubolewamy strasznie. Sebastian też się zdziwił, ponieważ jak zamawiali DAF-a, to on miał być z retarderem, a czemu retardera nie ma, no to nie wiadomo. Nikt nic nie wie, słuchajcie. Przyszło do odbioru, ja patrzę, kurde, a tu nie ma retardera. No i żeśmy się zdziwili. Wiecie, początek no to był taki, że to było nowe autko, fajnie, pięknie, super, kurde, no. No co tam, no nie ma retardera, no trudno, jedziemy, nie? No ale tak z czasem właśnie teraz, jak już te wszystkie emocje opadną i tak dalej, no to się odczuwa bardzo brak tego, nie? Tego jakże przydatnego i pożytecznego urządzenia, jakim jest retarder, nie? No, ponieważ wiadomo, że no górski hamulec to nie ma absolutnie w żadnym porównaniu nie ma takiej siły hamowania jak retarder, nie? Retarderem elegancko się wyhamowywało. Jeszcze pamiętam, jak jeździłem tym z 5-stopniowym retarderem w pewnej tam firmie DAF-em, no to powiem wam, że naprawdę załadowany on jechał i jak kliknąłem, przesunąłem na piąty poziom hamowania tym retarderem, to ten samochód normalnie kuźwa, no epicko hamował, nie? Epicko hamował tym pomocnikiem. No bo górski, no co, jak tutaj, o, patrzcie, włączę sobie na pusto, on ładnie hamuje.
Ale na pusto. Bo już z ładunkiem już kuźwa tego nie ma, nie? Chyba że pierdykniemy, wiecie, jakiś niższy bieg, żeby miał wyższe obroty. No i im wyższe obroty, wiadomo, wtedy lepsza efektywność hamowania, nie? No. I tak to, kochani, wygląda. Dobra, jesteśmy w następnej wiosce Netpchen jakiś. <laughs> BARTASS Poliglota. Masakra, kuźwa. O, hamulujemy. Dobra, nic nie jedzie z naprzeciwka. Możemy się wciskać i chować. No. O, patrzcie. 101 Dalmatyńczyków. <laughs> No. A wy jak tam? Co robicie w środku tygodnia, powiedzcie mi. Raczej w środku, no już czwartek dzisiaj. To już bliżej końca. Co tam u was? Czy pracujecie, czy się uczycie? Czy co tam działacie, co porabiacie? Dajcie znać w komentarzach. O! O, golfik. No. I tyle, kochani. Dobra, starczy, kurde, bo naprawdę 23 minuty materiału, a... <laughs> Także, kochani, jeszcze raz serdecznie zapraszam do brania udziału w zbiórce, tak, kochani. Jeżeli nie może ktoś się dorzucić, to bardzo bym prosił.
Po 300 metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, B62.
Znaczy, czy może się dorzucić, czy nie może, tak? O udostępnianie tej zbiórki, udostępnianie tej zbióreczki, abyśmy po prostu zebrali jak najlepszą kwotę na te zwierzaczki tam, żeby to przekazać do schroniska i żeby po prostu jakiś kolejny fajny, czy też obiekt, czy też jakieś może urządzenie, czy też nie wiem, jeszcze coś innego mógł pan Mariusz zakupić, tak, do schroniska.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
Dobrze, przejadę przez rondo, zjadę drugim zjazdem. Także dobra, kochani, tu będziemy się żegnać. Co jeszcze? Jeszcze kawałek chcecie jechać? No dobra, no, jak chcecie. Patrzcie, ja już bym zakończył, nie? Naprawdę. Ale jak naprawdę, no tu słyszę od was, że kurde głosy, jedź BARTASS jeszcze kawałek. Jak już tyle czasu jedziesz, to jedź jeszcze kawałek. No dobra, no to jeszcze tu kawałek, ale kawałek, dobra? O, czekajcie, a tu są belki czy nie?
Jedź B62, kierunek Siegen, przez 6,5 km.
Tak, tu są belki. O. Tu było widać belki w tym budynku. <laughs> A tam skurczybyki pomalowali, no. To cwaniaki, co? Też mówię, coś takie za ładne te kurde belki. Czy to nowy budynek taki postawili? A to skurczybyki namalowali, no. Paski sobie na <laughs> budynku. <laughs> No. Disia. Disia. Skubane.
Jak ja bym chciał sobie taką sprawić, A4 B8. Ojej, coś pięknego. No co, kochani, przejechaliśmy ten kawałek, nie? Wystarczy. Jeszcze, a tu jeszcze dobra, do następnego. No dobra, no. Dobra, słyszę. Jeszcze kawałek. Słuchajcie, tu zaraz będzie po lewej taka zatoczka z takimi sęgami drewna. No to tam po prostu umówmy się, że zakończę to nagrywanie. <laughs> Jak dobrze pamiętam. A nie, to chyba nie tu. Nie, to nie tu było. Ja już to chyba albo przejechałem, albo... Nie. Nie pamiętam, kuźwa. Tak mi się jakoś skojarzyło, że gdzieś to tutaj było. Jak przyjeżdżałem. O, tutaj jaka piękna restauracja. Asador. Ale piękny budynek, naprawdę. Mówię, w Niemczech to najbardziej mi się podobają te wioski, tak, na tych landach. To są naprawdę, kurde, bajeczne. Takie malownicze. A zwłaszcza tutaj na tej zachodniej części Niemiec, nie? W zachodniej części Niemiec, kurde, takie fajne to budownictwo jest. Fajny taki styl. No. Dobra, kochani, bo wystarczy naprawdę. Nie, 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 nie. No dobra, do tej wioski tylko dojedziemy, ale już naprawdę, do tych świateł, dobra? Nie, no słuchaj, nie. Umówmy się, tam powiedziałem, że dobra, jeszcze kawałek przejedziemy, ale to kawałek i naprawdę nagramy kolejny odcinek, <laughs> słuchajcie. Pół godziny. Pół godziny oglądania. A jak co, to sobie cofnij jeszcze raz włącz. <laughs> Dobra, kochani, tyle ode mnie. Powiem wam szczerze, że naprawdę bardzo się cieszę z tego waszego odzewu, nie? Na tą zbiórkę, która trwa i do której oczywiście link będzie tutaj też w opisie do filmu, nie? Także trzymajcie się, kochani. BARTASS się kłaniał. Hej! Ja pierdziu, 27 minut na szorcikach.